Lekcje z misiową są bardzo fajne. Lekcje z misiową są bardzo fajne. A co ja mam śpiewać? Ja nie wiem, ale byle co. Misiowa jest fajna. No wiemy, tu, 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 tu. Szkoła z misiową. Teraz już wszystko wiem. Cześć, szalone dzieci!
Misiowa, teraz to już cię chyba pozwą, wiesz?
Ale czemu?
No, szalone dzieci, no.
Aha, dobrze. Dzisiaj będziemy uczyć się szalonego polskiego. Piszemy lekcja, temat, poprawna polszczyzna.
To najpierw się jej naucz, a potem ucz.
Cio tam, grubasek. Dobrze. A więc spójrzmy na naszą poprawną polszczyznę na tablicy. Przepraszam, szalonej tablicy! Jak w poprzednim odcinku zauważyliście pod komentarzami, słusznie oczywiście, że nie było szalonego mazaka, tylko był mazak, za co bardzo przepraszamy, nie pozywajcie nas. Dlatego szalony mazak! I zajrzyjmy na naszą poprawną polszczyznę na tablicy.
Co to kurde ma być?
No jak to co? Poprawna polszczyzna. Grzek szuka, żaba, życie, rzeka.
Kobieto! Mówiłem, żebyś się najpierw nauczyła, a potem uczyła.
A cio tam to jest poprawna polszczyzna.
To chyba miszczyzna.
Coś ty powiedział?
A nic, nic.
Oż ty! Dobra, trudno, za chwilę wrócimy do naszej szalonej tablicy. Na razie idziemy zobaczyć walkę. Już pierwszy dzień w szkole z misiową, a już obrywasz! Zostaw mnie, zostaw!
Ja się jej boję.
Ej, co ty mi robisz? Zostaw mnie. Nagrywamy! I ma być spokój! Kamerzysta, nie celuj palcem, bo ja cię zaraz zastrzelę.
Zaszczelę chyba przez RZ!
Coś ty powiedział? Coś ty! Lepiej cię trzymam, misiowa.
No, w twojej polszczyźnie to tak jest na pewno. Zaszczelę przez RZ.
No tak, no bo tak jest.
Psst, psst, ale ona głupia. No, no.
<laughs> Spójrzmy na naszą szaloną tablicę z naszym szalonym mazakiem. Szukamy błędu. Czy jest gdzieś tutaj jakiś błąd?
Błąd to jest twoje życie, misiowa, i twój mózg.
Coś ty powiedział?
Nic.
Dobrze. Czy gdzieś to jest błąd? Jest.
Jest. Bardzo dużo.
Bardzo dobrze. Nie ma błędu. <clears throat> Żaba przez rzet, samo, życie przez też samo rzet, rzeka przez RZ, a grzek szuka, nie, grzek żuka. I tutaj ma być samo ży, i tutaj ma być samo ży, a nie szy. Ej, nie czepiajcie się mnie.
Błędów tu jest dużo! Ta twoja polszczyzna.
Coś ty powiedział? O nie. Niestety pan Jasiu już opuścił nasze studio.
Pomocy! Pomocy!
Jak widać jeszcze nie. A powinien, bo inaczej skończy bez życia. Dobrze. A więc to była poprawna polszczyzna. Do widzenia.